Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwsze wrażenie kosmetyków z Catrice. Kosmetyki z kolekcji świątecznej, bardzo ładnie wyglądające. Cały czas są dostępne zresztą w drogeriach Natura. I może tak pokażę Wam na wstępie, co ja tutaj mam. Kolekcja w ogóle jest taka, no też specyficzna, jak w wypadku Essence. Mamy na przykład trzy takie róże w płynie, trzy kolory. Ładnie to wygląda. W ogóle myślę, że te róże są chyba nie do zużycia, bo mamy tutaj, wiecie ile? dwadzieścia mililitrów. To jest niewykonalne, żeby ten róż zużyć. Nawet chyba gdybym miała jeden róż, to i tak on się szybciej, nie wiem, przeterminuje, niż ja go zużyję. Tutaj jest dwanaście miesięcy od otwarcia, więc nie ma siły. Tym bardziej, że to są, wiecie, takie kropelki, więc wystarczy jedna kropeczka i już macie kolor na policzku. Nie ma siły, żeby to zużyć, raczej trzeba się cieszyć używaniem tego, więc <laughs> trzy te, tego typu róże. Mamy w kolekcji dwie kredki, złotą i zieloną, no takie właśnie bożonarodzeniowe. Również dwie pomadki, też ślicznie wyglądające, takie welurowe, o, bardzo ładne, ze złotymi dodatkami. Właściwie złote oprawki takie obleczone są takim właśnie welurowym materiałem. Wygląda to bardzo elegancko. Tutaj mamy wytłoczoną logo marki, o, czyli pomadki. No i y, gwiazdą całej kolekcji jest paleta. Paleta taka trochę do twarzy, trochę do oczu. Prezentuje się to tak. O. Również jest welurowa. Bardzo miła taka w dotyku, zresztą jak pomadki. I w środku mamy coś takiego. Dwa kosmetyki kremowe, rozświetlacz i róż oraz sześć cieni, tak pół na pół. Trzy cienie matowe i trzy cienie mm, błyszczące. Ok, i to jest to, co ja z tej kolekcji kupiłam. Jeśli Was interesuje, jak to się w praniu sprawdziło, to oczywiście zapraszam do oglądania. No i jak zwykle na początku proszę Was o paluszki w górę, komentarze i o subskrypcję. Jeśli nie zdążyliście tego zrobić, będzie mi bardzo miło. Z góry bardzo, bardzo za to dziękuję. Ok, myślę, że wiadomo, o co chodzi. Przyglądamy się najnowszej, świątecznej kolekcji od Catrice. Stan makijażu jest taki. No mam oczywiście podkład. Zrobiłam sobie delikatne konturowanie. Użyłam tutaj palety od A A Wings. Ostatnio ją uwielbiam. To jest ta z kremowymi kosmetykami. Jeżeli chodzi o podkład, to użyłam Nuki, tego zero zero, jaśniejszego, i korektora od Sensique, który nazywa się High Coverage Liquid Concealer. Proszę bardzo, czegoś takiego, taki duecik. No i, no i to kremowe konturowanie. Na razie jestem na tym etapie, oczywiście niczego nie, nie pudrowałam, bo jak już wiecie, w tej kolekcji Catrice mamy kosmetyki kremowe.
Są kremowe kosmetyki tutaj w tej palecie. Mamy róż i rozświetlacz i jest też róż taki w buteleczce, jeden z trzech. To może tak, zrobimy swatche wszystkich tych kremowych kosmetyków, no i coś tam się, coś tam się dobierze. <laughs> Albo może zrobimy mieszankę. W każdym razie, jeden z trzech różów, jeszcze raz Wam pokażę. O, wygląda to tak. Wyglądają one w ogóle bardzo ładnie. Tutaj jest napisane gdzieś, że przed użyciem, tak, przed użyciem należy dobrze wstrząsnąć i rzeczywiście jak na nie tak popatrzycie, w momencie, gdy stoją na półce w sklepie, to to wygląda, jakby było jakieś stare, przeterminowane i w ogóle tak mm, nie za koniecznie, dlatego że one są rozwarstwione. Natomiast w momencie, jak, jak się nimi wstrząśnie, to, to ten kolor się tak, wiecie, równomiernie wymiesza i, i wtedy możemy nakładać. Dobra, zobaczmy. Ja tutaj mam coś takiego, taki kolor, taki brudno-liliowy. Kolor ładny, ale zobaczymy jeszcze ten z palety. Natomiast odcień, który ja mam, to jest Catrice Festive Treasures Blush Drops. Ja mam C zero jeden Merry Mauve. To jest ten i kosmetyki z palety. Muszę się tutaj do niej dobrać. Dwa środkowe, czyli róż, bardzo milutki, kremowy. No i taką samą konsystencję ma rozświetlacz, ale to było takie, wiecie, <laughs> do przewidzenia. Róż, rozświetlacz. No i teraz tak, koło tego może po sąsiedzku tutaj robimy ten róż z palety. Uuu, to jest kolor. No i rozświetlacz. <laughs> Zastanawia mnie to, yy, dlatego jak to mogłoby wyglądać na policzkach, wiecie, taki żywo-barbiowy, błyszczący róż. Trochę wygląda jak taka, taka babcina szminka dawniej. Taki róż szminkowy, powiedziałabym, to jest. Ciekawe, jak to będzie na policzkach wyglądać. Zróbmy tak. No na pewno tego koloru użyję gdzieś tam kiedyś, w kolejnym makijażu powiedzmy. Natomiast teraz nałożę na policzki to, bo zastanowił mnie ten kolor. Jakiś pędzelek. O, ten będzie dobry do kremowego różu. No i próbujemy. Muszę sobie jeszcze lusterko tylko ustawić. Ogólnie na policzkach chyba ładnie. Bo wiecie, taki kolor w szmince to jak dla mnie niekoniecznie. Mnie się takie szminki różowo-perłowe, ten typ różu, nie podoba. Bo taki przygaszony, przybrudzony to już tak, ale wiecie, taki barbiowy na ustach nie bardzo. Na policzku wygląda całkiem przyjemnie. Jeszcze sobie dodam.
I jeszcze dodaję, dodaję tak wiecie, na bogato, bo myślę, że to troszkę się przy pudrowaniu pozakrywa. No na policzkach wygląda bardzo ładnie. No i przyjemnie się wtopił w skórę, fajnie się tak wiecie, połączył z podkładem. I jeszcze oczywiście wypróbujemy rozświetlacz. Rozświetlacz może już postaram się nałożyć, jeszcze raz Wam go pokażę. Gdzie to jest? Tu jest. I ma taką brzoskwiniową nutkę w sobie. Rozświetlacz postaram się nałożyć już palcem. Będzie mi to łatwiej kontrolować, bo tutaj jest, wiecie, taki mały obszar, więc... No tak, rozświetlacz widać, myślę, że nie ma wątpliwości i kolor też widać, więc to już zależy, czy lubicie tego typu rozświetlacze. A tak na marginesie. Podoba mi się i kolor rozświetlacza, ja lubię takie, wiecie, rozświetlacze z kolorkiem i podoba mi się bardzo kolor różu, natomiast niekoniecznie podoba mi się zestawienie tych dwóch kolorów na policzku. Róż jest raczej chłodny, rozświetlacz ciepły i no właśnie taki brzoskwiniowy i nie bardzo mi to kolorystycznie gra. No dzisiaj to już oczywiście tak zostawię, natomiast tak na przyszłość to chyba raczej są kosmetyki, których nie będę używać razem. I albo ten rozświetlacz brzoskwiniowy i do tego jakiś ciepły róż, na przykład taki, wiecie, morelowy, no coś w tych klimatach, albo ewentualnie ten chłodny róż i do tego jakiś chłodny rozświetlacz, bo tak razem to mi niekoniecznie gra, no ale to już wiecie, tak naprawdę sprawa dowolna, co kto lubi. Nałożę sobie jeszcze troszkę na, na czubek, o, bo <laughs> miało być troszkę, troszkę na czubek nosa i na grzbiet i troszkę na łuk Kupidyna. Hmm. Generalnie oba kosmetyki są ładne i te kolory też. A może jak teraz się połączyły, to nie jest tak źle, jak uważacie? No nie wiem. Kolory ładne, ale nie. Jak dla mnie chyba do noszenia osobno. <laughs> Ok. Makijaż twarzy niemalże mam, no ale to oczywiście trzeba przypudrować. I tutaj w ruch idzie puder dyżurny. Właściwie w tym momencie jest to mieszanka pudrów, ale o tym już Wam <laughs> wielokrotnie mówiłam. Mieszanka wyszła świetna. I tą mieszanką utrwalę sobie i korektor pod okiem. No i przypudruję oczywiście całą twarz. Ciekawe, na ile się te kosmetyki kolorowe tutaj zakryją, w sensie, wiecie, róż rozświetlacz. Hmm, nawet jakoś się to tak mm, za specjalnie nie pozakrywało. Tylko dołożę sobie chyba troszeczkę bronzera i tu użyję, gdzie ja mam tę paletkę, i tu użyję kolejnej paletki od A A Wings, tym razem tej, tej z kosmetykami pudrowymi. Uwielbiam obie te palety, autentycznie. Jeśli jeszcze na nie traficie mm, w Rossmannie, A jeszcze będzie promocja, to proponuję się obejrzeć, bo to są wspaniałe kosmetyki i muszę Wam powiedzieć, że one jakością, wykończeniem, tym jak wyglądają na skórze, taką naturalnością, nie ustępują wcale na przykład kosmetykom z Hourglass, z tych, wiecie, z tych takich ładnych, drogich palet. Mam porównanie, mam dwie te paletki i generalnie to wcale nie jest gorsze. No troszeczkę lepiej, jeszcze sobie tutaj muszę rozetrzeć na czole. Mhm. Wiecie, co mi przyszło do głowy? Przyszło mi do głowy mianowicie coś takiego. Yy, spróbujmy, zobaczymy, co wyjdzie. Yy, kolor różu z palety już znamy, był na policzkach. Spróbujmy dołożyć ten w tych kroplach. Czy coś się tu zadzieje? Zobaczymy, czy się, wiecie, rozmarzę, zetrze, yy, zepsuje sobie makijaż, nie zepsuje, a nic to. To jest pierwsze wrażenie. To tylko makijaż, zawsze to powtarzam, można zmyć. O nie, ładnie się rozprowadza, popatrzcie. O, i nawet kolorystycznie pasuje do tego poprzedniego różu kremowego. Także, hmm. Proszę, jeszcze raz. Fajny kosmetyk. Ładnie się rozprowadził na pudrze. No i w ogóle jest też przyjemny taki bardzo, wiecie, w nakładaniu, bo wystarczy tak jak wącham, ale chyba nie pachnie. <laughs> Jest przyjemny w nakładaniu, bo, bo jak widzieliście, wystarczy jedna kropelka, łatwo się rozprowadziła i już mamy jakiś tam delikatny efekt. Wiadomo, że to jest teraz e, widoczne bardziej, no bo podbite jednak tamtym różem, natomiast myślę, że gdybym chciała dołożyć, no to spokojnie by się dało, no skoro pierwsza warstwa się, wiecie, przykleiła do podkładu, to teraz tu już na tym takim lekko kremowo-wilgotnym miejscu na policzku kolejna warstwa tego różu też by się nałożyła i nic by się tutaj nie zadziało, natomiast nie chcę już dokładać, no bo wiecie, nie chcę mieć takich bardzo, bardzo zaróżowionych puciek. Generalnie mm, oba róże i rozświetlacz są na tak. Ok, no i jesteśmy na tym etapie. Może, tak sobie pomyślałam, że tym razem nałożę sobie pomadki. Zrobię to przed makijażem oczu. Jak już wiecie, mamy dwie pomadki, bardzo ładnie wyglądające. Jeszcze je Wam tak z bliska pokażę, bo są takie myszaste pomadki. One są takie welurowe, bardzo milutkie. Mamy tutaj logo marki. Zaczekajcie, jak ja Wam to pokazuję. O. Mamy tutaj logo marki, proszę bardzo. No i w ogóle wygląda to naprawdę elegancko. Jest oczywiście zero jeden i zero dwa, tylko nie pamiętam, która jest którą, bo odkleiłam te paseczki, wiecie, z zewnątrz. Na tych paskach były numery i nazwy, no ale mamy <laughs> dwa kolory, jedynkę i dwójkę. Yy, taki jasny nudziakowy i coś chyba żywszego, takiego czerwonego, jakoś tak nie pamiętam. W każdym razie, ta w jasnej oprawce, o, wygląda tak, już Wam pokazuję tak z bliska też, zobaczcie. Wygląda bardzo ładnie. Hmm? A kolor mamy taki. To jest nudziak, ale nudziak różowy, idący w stronę różową, no i ma tych tonów różowych dość dużo, a wygląda bardzo przyjemnie, tak wysoce użytkowo powiedziałabym. Bardzo fajnie się zamykają w ogóle te pomadki, tak.
Klika. I druga, no powiedzmy, że zero dwa. Tak, i to jest taka już głęboka czerwień, właściwie chyba taka wiśnia bardziej nawet, zobaczcie. Coś takiego. Te sztyfciki, jak widać, ładnie są tak wytłoczone, wyrzeźbione. Patrzmy na ten kolor. Tak, to jest taka ciemna wiśnia. Bardzo ładne, bardzo eleganckie kolory. Nałożę sobie ten jaśniejszy, no bo będzie mi bardziej do różu pasował. Tylko najpierw jeszcze wytrę sobie olejek. Dlaczego ja powiedziałam jaśniejszy? Jaśniejszą pomadkę. <laughs> Hmm. Konsystencja przyjemna, gęsta, kremowa. O, tak bym ją opisała. Jeszcze nie wąchałam. Hmm, też raczej nie pachnie. Na ustach jest taka dość intensywnie różowa. Nie wiem, czy mi się podoba. Może jak y, zrobi się makijaż do końca, wiecie, będą zrobione oczy i tak dalej, to będzie to jakoś wyglądało. Na razie mm, z tym kolorem tak niekoniecznie. Z drugiej strony tak, sam kolor ładny, tylko może ja nie jestem przyzwyczajona do noszenia takiego koloru na ustach. O, tak to powiem. No ale <laughs> robię poza kamerą brwi, nakładam bazę i bierzemy się za cienie. No jestem. Dziwnie to teraz wygląda. <laughs> Dobra, bierzemy się za paletę, za cienie. No i może zacznę od tego, hmm, tego śliwkowego. Wygląda pięknie. Spróbuję go nałożyć palcem, albo może jeszcze najpierw zrobimy swatch. Śliwkowy. Bardzo ładny. To jest błyskotka. Błyszczącym cieniem również jest, może ja Wam to tak w ogóle do góry nogami Wam pokazuję. O, w ten sposób. Czyli tak, fioletowy mamy, to również jest cień błyszczący i to jest cień błyszczący. Tak, są trzy takie perłowe, no błyszczące i, i trzy maty. Tu brąz i tutaj ten najjaśniejszy. Ma w sobie takie delikatne różowe drobinki. Delikatne, może inaczej. Drobinki są drobne i jest ich mnóstwo. Połyskują ślicznie. Generalnie bardzo ładne cienie. No i teraz cienie matowe. Tu mamy coś jasnego. A właśnie, teraz mi przyszło do głowy, że przypudrowałam sobie powieki, żeby mi się baza nie zebrała, no bo ten cień jest taki już brudno-różowy, nie ma tutaj takiego jasnocielistego, więc na powiekach mam już jeden cień, właściwie puder. <laughs> Mam przypudrowane powieki i teraz łatwiej mi będzie wszystko rozcierać. W każdym razie cienie matowe z palety wyglądają tak. No i po sąsiedzku pod tymi błyszczącymi, proszę.
Fajnie jest ta paleta przemyślana. Zobaczcie, tutaj są cienie błyszczące i mamy takie jakby odpowiedniki matowe. No oczywiście nie są to dokładnie te same kolory, ale są tak fajnie dopasowane. Wiecie, o co chodzi. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę tak fajnie przemyślana paleta i w ogóle w dotyku te cienie bardzo miłe, są takie atłasowe i mięciutkie. No to może tak, zacznę od tego fioletowego właśnie, który nałożyłam jako pierwszy. Próbuję go nałożyć pędzelkiem. Jakiś nazw te cienie nie mają. Aha, tutaj była gdzieś taka ochronka, którą ja zdjęłam, foliowa, na niej też żadnych nazw nie ma. No ale myślę, że to jest mało istotne. W każdym razie cień fioletowy wygląda... O, jaki jest ładny, popatrzcie na to. Mm. Śliczny. Bardzo ładny fiolet. Na razie mam takie, na razie mam takie łatki na powiekach, ale oczywiście zaraz to rozetrę. Tylko chcę sobie jeszcze tego koloru troszkę dołożyć, żeby on był taki, wiecie, jeszcze bardziej intensywny. Naprawdę przepiękny. To jest, powiedziałabym, fiolet fuksjowy. O. Może troszeczkę sobie rozetrę i tu użyję takiego przejściowego średniego, czyli tego. I nałożę go na załamanie. Rozetrę ten fiolet. Zobaczymy. Łatwo, niełatwo. Nie, chyba będzie ok. Zobaczcie. Mięciutko to idzie, o. Ten sam brąz nakładam sobie na dolną powiekę. Dodam jeszcze tego najjaśniejszego, czyli tego. Tutaj, o, na samą górę. <laughs> Na samą górę, nad ten jasnobrązowy cień. A na zewnętrzny kącik dodamy najciemniejszego cienia. To jest, tak jak widzieliście, taka, taki brunatno-śliwkowy, czy też śliwka brunatna, jak wolicie. W każdym razie <laughs> ten klimat kolorystyczny. Brunatna śliwka. No i też go widać, zobaczcie, bardzo ładny. Przepiękne są te cienie. Jak lubicie takie cienie, wiecie, fiolety, śliwki, róże, to nie ma siły, żeby Wam się ta paleta nie spodobała. Cienie są bardzo mięciutkie, po prostu same się blendują, wiecie. To jest ten typ cieni. Bardzo przyjemne, bardzo miękkie. Kolory są takie fajnie nasycone, ale jednocześnie mimo tego, że są napigmentowane, to nie ma problemu z rozcieraniem, z dokładaniem. No zobaczcie, jeszcze sobie troszkę tego śliwkowego dodam na zewnętrzny kącik tutaj, żeby przyciemnić. O, właśnie mi się przypomniało, że są jeszcze dwie kredki. Hmm. Zielona i złota. Czy one tu będą pasowały? Hmm. Nie, dodamy. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie. Zobaczymy, co wyjdzie. W każdym razie, na, tak tutaj na nieumalowaną część powieki i na wewnętrzny kącik dołożę najjaśniejszej błyskotki, czyli gdzież ona tu była? To.
To były te iskiereczki. Chociaż może na wewnętrzny kącik i troszkę na dolną powiekę poleci ta złota kredka. To nie. Nakładam tutaj, o, na to nieumalowane miejsce ten iskiereczkowy cień. Tak, a na wewnętrznym kąciku wyląduje kredka. Ten cień też jest przepiękny. No po prostu. Hm. I teraz nawet ta pomadka pasuje. No okej, cienie odkładam. No i teraz wypadałoby się zająć tymi kredkami. Jak już wiecie, są dwie w kolekcji, złota i zielona. Tutaj akurat mam nazwy, nie odkleiłam tych karteczek. Festive Treasures, no czyli nazwa serii i ta złota to jest mm-hmm, T zero dwa Gold Rush. Są w ogóle bardzo mięciutkie, już wiem, bo ich dotykałam. Zobaczcie, po prostu jak masło. No śliczne są, obie. I ta zielona też jest piękna. Tak nie do końca mi dzisiaj pasuje do tego makijażu, ale użyję jej, no bo wiecie, trzeba przetestować. No i y, zielona to jest C zero jeden Mistle Green. Zobaczcie, jaka to jest piękna zieleń. Patrzcie. O, po prostu, wow. Śliczne. Zacznę od tej złotej i tak, złotą nałożę sobie na wewnętrzny kącik. O. Zobaczcie, jaka fajna błyskota to jest. I tutaj, o, na ten nieumalowany fragment dolnej powieki. Tak bardziej się skupię na wewnętrznym kąciku. Coś tutaj do rozcierania by mi się przydało. Śliczna jest ta złota kredeczka. No zielona też piękna, ale no... Dobra, użyję jej, trzeba. Robimy test całej serii, pierwsze wrażenie, trzeba użyć zielonej. Nałożę ją po prostu, wiecie, na, na górną linię rzęs. Będzie ją tutaj widać, trudno orzec. Bo tak na dole to już tutaj mi zupełnie nie gra. Będzie mi za ciężko. Nie, muszę nałożyć na górę. No widać ją. Ło! Widać ją i to całkiem nieźle. Właściwie to chyba muszę sobie wziąć pędzelek tak ścięty, płaski i sobie tę kreskę rozetrzeć. Kredka jest bardzo intensywna, kolor piękny i nawet nałożona na dość ciemne cienie, no szczególnie tutaj o zewnętrznym kąciku i tak jest widoczna. W sumie może nawet fajnie to wygląda, wiecie, jest tak złoto, liliowo, zielono.
No jestem zaskoczona. Myślałam, że tę kredkę, wiecie, będzie tak aby, aby widać, dlatego się tak wahałam, czy nałożyć ją na górną, czy na dolną powiekę. A tu proszę. <laughs> Kredka rządzi. Ok, wygląda to tak. No i muszę Wam powiedzieć, że nawet mi się podoba. Kończę makijaż i robimy podsumowanie. Ok, i tym sposobem makijaż dokończony. Jak Wam się podoba? Muszę Wam powiedzieć, że gdybym tak sama miała rano usiąść i się umalować i nałożyć sobie, wiecie, fioletowo, liliowo, śliwkowe cienie i zieloną kreskę zrobić, to jakoś tak bym miała takie, mm, miałabym takie opory. Natomiast po tym, co tutaj jest, no to muszę powiedzieć, że chyba nawet mi się takie połączenie podoba. Choć jest, no może nie dla każdego, nie na co dzień, no nie wiem, jak uważacie. Mnie się bardzo podoba. Ale tak po kolei. W zasadzie podobała mi się cała kolekcja. Może tak jak w wypadku Essence są takie rzeczy trochę nieuzasadnione, no bo mamy, słuchajcie, trzy róże takie w płynie, skądinąd róż też bardzo fajny, bardzo przyjemnie się go nałożyło. Tutaj akurat kolor zero zero jeden. Są trzy. No a tutaj w palecie też mamy dodatkowo róż w kremie. Jeden rozświetlacz, czyli tak, jeden rozświetlacz, łącznie z tym cztery róże w kolekcji, dwie szminki, dwie kredki i to już. No i jeszcze jeśli chodzi o akcesoria, to dostępne były takie szerokie atłasowe opaski z perełkami, nawet ładne, ale no ja opasek raczej takich nie używam, więc nie kupowałam, ale opaska bardzo ładna, skąd tak czy inaczej. Same kosmetyki fajne, tylko no właśnie ta kolekcja też taka trochę dziwna, taka jakby nieprzemyślana do końca, w sensie może nieprzemyślana nie pod względem kolorów, nie o to mi chodzi, tylko raczej nieprzemyślana pod względem doboru kosmetyków. O, no bo cztery róże w kolekcji, dwie szminki, no i tak dalej. Przed chwilą to powiedziałam, więc cztery róże. Te cztery róże mnie zastanawiają, no ale okej, mamy co mamy. Ten róż w płynie bardzo fajny, przyjemnie się nałożył, taki, no generalnie tutaj problemu z nakładaniem nie było. Zresztą podobnie jak z tymi kremowymi kosmetykami już palety, która jest chyba wisienką na torcie i w ogóle wiecie, sercem całej kolekcji. No ale właśnie, te dwa kosmetyki również nałożyły się przyjemnie i generalnie kolory są ładne, no mnie się przynajmniej podobają, tak jak Wam wspomniałam na początku, tego bym chyba nie chciała nosić na ustach, natomiast na policzkach <laughs> wygląda bardzo ładnie. I rozświetlacz też jest fajny, tylko właśnie ja chyba raczej będę je nosić osobno, bo jakoś tak kolorystycznie mi się do końca nie zgrywają. Natomiast osobno kolory bardzo ładne. No i prześliczne cienie, takie śliwkowo, brązowo, różowo-liliowe. <laughs> Bardzo ładne. No taki zestaw kolorystyczny. Wydaje mi się, że uroczy, ładny i pasujący do, do wielu typów urody, więc generalnie paleta fajnie przemyślana i, i bardzo przyjemna w użytkowaniu. Poza tym też trzeba zwrócić uwagę na fakt, że bardzo ładnie wygląda. Ona jest właśnie taka welurowa, plus złote tłoczenia, tak jak welurowe są pomadki. No, wygląda to estetycznie naprawdę, zobaczcie, naprawdę elegancko. Pomadki również milutkie, ale tutaj to jakby właściwie nawet zaskoczona nie jestem.
Po prostu inne, inne oprawki, inne kolory, ale są to jednak pomadki Catrice, czyli bardzo przyjemne szminki, fajna jakość. Nie będę Wam mówić, że one się długo utrzymują, no bo nie, no to są zwykłe szminki, więc gdybym teraz coś tam zjadła, wypiła, to z pewnością większość tej pomadki bym się zjadła, no ale coś za coś. Tutaj mamy bardzo taki duży komfort noszenia, przyjemność w nakładaniu, generalnie no po prostu tak jakbyście balsam mieli na ustach, plus kolor. No ale też jednocześnie nie są zwykłe szminki tak bardzo trwałe, jak powiedzmy jakieś szminki w płynie, takie, takie wiecie, zastygające. To nie jest to. Ja jestem miłośnikiem takich szminek i te mi się bardzo podobają. No i kolory, tak jak widać, też chyba użytkowe, moim zdaniem bardzo ładne. Co do kredek, absolutnie fantastyczne, ale to powiedziałam od razu, jak Wam robiłam swatche. Fantastyczne, śliczne kolory i kredki bardzo, bardzo miękkie, naprawdę. Aż żal, że nie ma większej ilości kolorów, ale te, które są, myślę, że też spokojnie do użycia. Do codziennych makijaży, do jakichś sylwestrowych, jak najbardziej bożonarodzeniowych, no bo kolory takie trochę bożonarodzeniowe. Okej, wszystko. Bardzo ładna kolekcja. Gdybym miała porównać, to zdecydowanie bardziej podoba mi się kolekcja Catrice, no bo jest taka makijażowo pełniejsza. Chociaż tak jak wspomniałam, też taka trochę może nielogiczna, ale i tak wypada lepiej pod tym względem niż kolekcja Catrice. Natomiast chyba i tu, i tu te kosmetyki mi się podobały, bo każda z tych kolekcji ma w sobie jakiś taki urok. Ta bardziej kojarzy mi się tak, wiecie, elegancko, bardziej poważnie, profesjonalnie, jeśli tak to można powiedzieć. Kolekcja z Essence, ta świąteczna, jest chyba bardziej taka dziewczęca, bardziej taka zabawowa. No, zależy jak do tego podejdziecie, ale i tutaj, i tutaj kosmetyki były przyjemne. Oki, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się to pierwsze wrażenie z Catrice spodobało. Dajcie znać w komentarzach. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Dzięki za oglądanie. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa, pa, na razie i do zobaczenia.